Witam Was, widzowie, na kanale inwestycyjnym. W dzisiejszym materiale chciałbym zakończyć wątek w ogóle inwestowania w ANTWERP, więc ten materiał będzie poświęcony inwestowaniu w ANTWERP, czy on się w ogóle opłaca, czy to się w ogóle przyniesie jakieś tam zyski, za ile to kupić oraz czy jest to moim zdaniem najlepsza inwestycja. Tego dowiesz się w tym materiale, więc pamiętaj, oglądaj materiał do samego końca. Jeszcze na wstępie materiału proszę, abyś zostawił subika, bo wiem, że właśnie 80% oglądających właśnie ten materiał właśnie tego nie robi, Ciebie to nic nie kosztuje, a zawsze mi pomaga w dalszym rozwoju, więc zostaw subika oraz jeżeli pod tym materiałem będzie co najmniej 15 łapek w górę, to wlatuje dla Was kolejny konkurs na jakiegoś fajnego skinka lub jakąś fajną naklejkę, więc pamiętaj, subik, łapeczka w górę i zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od tutaj, można powiedzieć, tego, czemu nagrywam materiał o Antwerpie, nie nagrywam o tych trzech eventach i tak dalej. Chciałbym na moim kanale nagrać trzy materiały dotyczące inwestycji w Paryż, Sztokholm oraz ANTWERP. Pierwszym taką podinwestycją, bo wiem, że dużo osób się po prostu ciekawi cały czas tym inwestowaniem, jak to polega i tak dalej, będzie inwestowanie w event ANTWERP. ANTWERP jest to evencik, który można powiedzieć jest moim zdaniem dosyć fajną inwestycją, ponieważ cały czas on dojrzewa, cały czas jego cena jakoś się zmienia i jak sobie zobaczymy teraz, no to jest w dosyć niskiej cenie. Jeżeli sobie zobaczymy, no to jest teraz do kupienia za 2,90, ale w piku był sprzedawany nawet za 10 zł, więc musicie wziąć to też pod uwagę. Myślę, jeżeli takie pojemniki, powiedzmy te naklejki tutaj auto albo autografy kandydata, pretendenta i tak dalej, byście sobie wyczaili tam powiedzmy w dobrej cenie, to na pewno moim zdaniem będzie z tego fajnie zarobek, no bo na pewno dużo osób, które ma po prostu do zainwestowania, no to bardziej zainwestuje w event, który jest już bardziej znany, ma już jakąś, można powiedzieć, określoną swoją cenę na rynku. Nie zainwestuje raczej w ten event, który jest powiedzmy najnowszy, który dopiero wyszedł, który w ogóle nie wiadomo, co się z nim dzieje, lub w ogóle jest przepłacony i w ogóle nikt się nim nie interesuje, bo boi się ktoś zaryzykować. Wiadomo, te kapsułki teraz, które właśnie teraz pokazuję, będą do kupienia, będą na pewno do kupienia jeszcze w niższej cenie, ponieważ wyjdzie promocja na Kopenhagę. Co za tym idzie, te na przykład kapsułki jak są za 2,90, no to mogą kosztować powiedzmy 2,30, 2,20, bo na pewno dużo osób, takich, którzy po prostu chcą sobie, będą chcieli zakupić nowy event, no to na pewno ten event stary zostanie sprzedany za powiedzmy szybko, by kupić właśnie albo robić jakieś openingi, więc musicie wziąć to pod uwagę. Moim zdaniem event Antwerpa jest to zarąbisty event pod inwestycje, ponieważ jest on dobry dla początkujących osób i dla osób, które chcą się zaopatrzyć w duże ilości do magazynów i sobie poczekać i podtrzymać to, bo na pewno fajnie to wzrośnie. Jest on wystawiony w śmiesznej cenie, ilość tego na rynku jest dosyć bardzo mała i na pewno na takich stronach zewnętrznych typu BAF i tak dalej, D-Market lub tam jakieś grupki na Facebooku i tak dalej, Discordy, No to wiadomo, można sobie kupić to jeszcze taniej, więc na pewno możecie ten zarobić. I na pewno jeżeli to zainwestujecie, moim zdaniem nie stracicie. Pamiętaj, że to, co mówię w tym materiale, jest moją opinią, więc możesz się nie sugerować lub nie. Ja tutaj mówię moje propozycje, które bym po prostu zainwestował, no ale sobie powiedz tak logicznie, ANTWERP jest dosyć popularny, dużo osób o nim mówi, dużo w ogóle takich inwestorów też o nim też dosyć dużo mówi. Ma już jakąś tam, można powiedzieć, swoje plusy, minusy. Wiadomo, naklejki są jakie są. Nie możemy tutaj nic tutaj jakby dodać, nic ująć. No to są dosyć takie fajne, nie ma tu jakiejś najgorszej naklejki, wiadomo, ceny są takie, jakie są. Ilość tego jest bardzo mała na rynku w porównaniu do tych eventów, które właśnie mamy teraz nowe, czyli powiedzmy Paryż jest, jak dobrze pamiętam, 310 tysięcy. No wczoraj chyba tam było po 310, a dzisiaj już jest po 220 tysięcy. No to więc troszeczkę się zmieniło, no to w porównaniu do takiego Paryża, no to na pewno jest to event, który moim zdaniem będzie mocno dojrzewał na swojej wartości i na pewno jeżeli w niego zainwestujesz, to na pewno nie stracisz, więc jest to event po prostu dla osoby początkującej lub dla osoby, które po prostu chcą się doinwestować i na pewno jeżeli kupisz sobie totalnie, na pewno z tego nie stracisz. Pamiętaj, by zostawić łapeczkę w górę, by było co najmniej pod tym materiałem 15 łapek w górę, by wleciał dla Was konkurs. To na tyle w tym materiale. Jutro, znaczy pojutrze, bo filmy na kanale są co 2 dni, zostanie ukazane, coś tam pewnie będę nagrywał, więc na pewno obserwujcie oraz zapraszam Was do udziału na naszego Discorda, do którego link znajdziesz w opisie. Jeżeli pojawiły Ci się po tym materiale jakieś tutaj dotyczące jakieś pytania lub masz jakieś pomysły, jakieś inwestycje lub jakieś naklejki i tak dalej, no to napisz komentarz, chętnie Ci odpowiem. To na tyle w tym materiale. Dzięki, że obejrzałeś materiał do samego końca. Życzę Ci miłego dzionka, miłego wieczorku i do zobaczenia.